Kościół katolicki odgrywał bardzo ważną rolę w komunistycznej rzeczywistości PRL. Po latach stalinowskich represji mocno doświadczony miał nadzieję, że wraz ze zmianą na stanowisku pierwszego sekretarza KC PZPR również relacje na linii państwo-kościół ulegną normalizacji. W wyniku przemian polskiego października uwolniony został kardynał Stefan Wyszyński. Niestety, liberalizacja polityki wyznaniowej ekipy Władysława Gomułki nie trwała długo, a nasilająca się antyklerykalna postawa władz z każdym miesiącem przybierała coraz bardziej represyjną formę. Przygotowania strony kościelnej do uroczystych obchodów jubileuszu tysiąclecia Chrztu Polski stały się kolejnym impulsem do działań wymierzonych przeciwko ofensywie wojującego klerykalizmu. Ta bezpośrednia konfrontacja z Kościołem dała początek walki o rząd polskich dusz. Walki, która swoje apogeum osiągnęła w roku 1966. Starcie to rozegrało się nie tylko w wymiarze duchowym, ale także na polu interpretacji historyków początków państwa polskiego i jej dwóch odmiennych wizji oraz w sferze życia społecznego i moralnego.
Wiosną 1956 roku przebywający w Komańczy kardynał Stefan Wyszyński opracowuje autorski program, który ma na celu przygotować Kościół Polski do celebracji uroczystości tysiąclecia Chrztu Polski. Przemyślana koncepcja oparta na prawdach wiary i nauce Kościoła została dostosowana do aktualnych potrzeb i sytuacji narodu, stając się nie tylko dla pielgrzymującego ludu swoistym rachunkiem sumienia, ale także wyznaczając kierunek zarówno w sferze duchowej, społecznej, jak i moralnej w przyszłości. Intencją charyzmatycznego duchownego było nie tylko ożywienie narodu polskiego zniewolonego przez system komunistyczny, ale także w szczególności zwrócenie uwagi na wartości chrześcijańskie, które stały się źródłem narodzin państwowości polskiej.
Przygotowany przez prymasa program milenijny składał się z trzech etapów. Wielka Nowenna obejmowała okres kolejnych 9 lat. Jasnogórskie śluby narodu polskiego złożone przez wiernych i episkopat 26 sierpnia 1956 roku stanowiły inaugurację tych niezwykłych narodowych rekolekcji. Z uwagi na izolację ze strony władz prymas Wyszyński nie mógł uczestniczyć w uroczystościach na Jasnej Górze. Symbolem tego dnia stał się pusty fotel prymasa, który ozdobiono bukietem biało-czerwonych róż. Drugi etap tej duchowej formacji Polaków poświęcony został działaniom pogłębiającym wśród wiernych maryjność oraz odnowienie ślubowań 3 maja 1957 roku, tym razem z udziałem kardynała Wyszyńskiego.
Ostatni etap duchowej odnowy Polaków zakładał realizację jasnogórskich przyrzeczeń bezpośrednio przygotowujących naród do obchodów jubileuszowego roku 1966. Religijna inicjatywa nie mogła zostać przez komunistów zbagatelizowana. Odpowiedzią ze strony państwa był projekt obchodów tysiąclecia państwa polskiego, którego realizacja oznaczała otwartą konfrontację ze stroną kościelną. Pretekstem do rozpoczęcia działań było orędzie polskiego episkopatu do niemieckich biskupów.
Na szlaku milenijnych uroczystości uwzględnione zostały najważniejsze miasta i ośrodki związane z historią chrześcijaństwa polskiego. Nic więc dziwnego, że inauguracja Milenium Chrztu Polski miała miejsce 14 kwietnia w Gnieźnie. W przeciągu najbliższych dni organizowane były różne uroczystości o charakterze religijnym. Do 17 kwietnia trwały w całym kraju uroczystości Tygodnia Tysiąclecia.
W tym samym czasie, kiedy wierni Kościoła w Polsce celebrowali uroczyste rozpoczęcie jubileuszu Chrztu Polski, władze państwowe przygotowały świeckie obchody tysiąclecia państwa polskiego. 16 kwietnia 1966 roku zorganizowano w Gnieźnie manifestację z udziałem marszałka Mariana Spychalskiego. Natomiast następnego dnia, podczas uroczystości państwowych w Poznaniu, obecny Władysław Gomułka w trakcie przemówienia negatywnie ocenił osobę kardynała Wyszyńskiego. Stwierdził on: ograniczonym i wyzbytym narodowego poczucia odpowiedzialności umyśle przewodniczącego Episkopatu Polskiego oraz o wojującym z naszym państwem ludowym nieodpowiedzialnym pasterzu pasterzy.
Centralne obchody Milenium Chrztu Polski miały miejsce na Jasnej Górze w dniach od 2 do 4 maja 1966 roku, w najważniejszym dla Polaków sanktuarium maryjnym w Polsce. W trakcie trzydniowych uroczystości 3 maja w uroczystość Matki Boskiej Królowej Polski odprawiona została na wałach jasnogórskiego klasztoru Ojców Paulinów uroczysta suma. Kazanie wygłosił prymas Stefan Wyszyński. Tego dnia obraz Czarnej Madonny ukoronowany został koroną tysiąclecia. Jednak najważniejszym momentem uroczystości było odczytanie przez prymasa Polski aktu oddania Polski w macierzystą niewolę Maryi, Matki Kościoła, za wolność Kościoła Chrystusowego. Uroczystość z udziałem rzeszy wiernych trwała 5 godzin. Podczas uroczystości gnieźnieńskich fotel przeznaczony dla papieża Pawła VI w symbolicznym akcie pozostał pusty. Władze komunistyczne nie wyraziły zgody na przyjazd Ojca Świętego na uroczystości milenijne do Częstochowy.
Kiedy w 1966 roku na terenie całej Polski rozbrzmiewało uroczyste Te Deum Laudamus, władza ludowa podejmowała szereg działań mających na celu zniechęcenie bądź ograniczenie udziału wiernych w religijnej celebracji obchodów milenium.
Każdorazowo przypominając o tysiącletniej historii państwa polskiego, organizowano masowe wydarzenia o charakterze świeckim. Festyny, dożynki, defilady wojskowe, wycieczki zakładowe oraz imprezy sportowe i kulturalne to nie jedyne inicjatywy zakłócające uroczystości religijne. Antymilenijna polityka władz była znacznie bardziej rozbudowana i miała charakter ogólnokrajowy. Podsłuchiwano i obserwowano duchownych. Zatrzymywano pracowników w zakładach. Ograniczano połączenia do miejsc uroczystości, zmniejszano składy w pociągach, w prasie krytykowano prymasa Wyszyńskiego, oskarżając go o działanie sprzeczne z interesem państwa. Komuniści dopuszczali się także innych, bardziej agresywnych form represji. W Boże Ciało 1966 roku oddziały Milicji Obywatelskiej pałkami rozproszyły procesję w Warszawie. Swoistym kuriozum było zatrzymanie i siłą odwiezienie na Jasną Górę kopii obrazu Czarnej Madonny 2 września 1966 roku podróżującej na uroczystości do Katowic. Jednak z perspektywy państwa zabieg ten nie był przypadkowy, bowiem obraz Matki Boskiej Częstochowskiej stanowił jedno z największych zagrożeń w walce o rząd polskich dusz.
W 1966 roku na terenie całego kraju celebrowano wydarzenia jubileuszu polskiego chrześcijaństwa. Uroczystości kościelne były organizowane również na poziomie poszczególnych diecezji i parafii, umożliwiając w ten sposób uczestnictwo jak największej liczbie wierzących w tych najważniejszych uroczystościach milenium. W województwie kieleckim centralne uroczystości milenijne rozpoczęły się 1 lipca 1966 roku w Sandomierzu. 16 lipca zorganizowano uroczystości w Kielcach, a dzień później w parafii w Wiślicy. Szacuje się, że w obchodach tych, w których uczestniczył sam kardynał Wyszyński, udział wzięło około 50 tysięcy osób. Wiernych nie mogło zabraknąć również podczas uroczystości diecezjalnych organizowanych kolejno w Jędrzejowie, na Świętym Krzyżu i Radomiu.
Uroczystości w Sandomierzu miały szczególny charakter. W obchodach nie uczestniczyła kopia obrazu Pani Jasnogórskiej. W obawie przed kolejnym aktem zniewagi świętego wizerunku, decyzją prymasa obraz Czarnej Madonny pozostał w Warszawie. Uroczystości w mieście nad Wisłą rozpoczęły się o godzinie 19. W programie obchodów uwzględniono uroczystą procesję wokół katedry oraz kazanie biskupa sandomierskiego Walentego Wójcika. Wśród uczestników lipcowych obchodów przybyłych do królewskiego miasta nad Wisłą znaleźli się nie tylko wierni, ale wielu zagranicznych korespondentów, m.in. z RFN, USA i Francji. Obchody Milenium Chrztu Polski nie zakończyły się wraz z końcem 1966 roku.
Owoce pracy ewangelizacyjnej i duszpasterskiej ożywiły ducha wiary i wzmocniły kult maryjny w Polsce. Chociaż w opinii władzy komunistycznej uroczystości milenijne były formą manifestacji antyrządowych, w rezultacie świadczyły o jego sile i pozycji w oczach narodu. Konfrontacja państwa z Kościołem katolickim dodatkowo obnażyła nieudolność ateizacji ze strony ekipy rządzącej, umacniając jednocześnie Kościół rzymskokatolicki w XX wieku, stanowiący filar państwowości polskiej.